Pa? Dobra. Trawa! Jak ty mnie wystraszyłeś, Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Spyro The Dragon. I bez zbędnego przeciągania jedziemy do kolejnego naszego poziomu, który będzie dzisiaj zaliczony oczywiście w tym odcinku, który oczywiście polecimy na szybciej jak tylko się da, bo akurat wiem, który to będzie następny poziom i on będzie ukryty dokładnie tutaj, w tych oto właśnie drzewach, które są tutaj wykierowane. Na początku ciężko jest tak naprawdę to znaleźć ze względu na to, że jest niewidoczny praktycznie gołym okiem, ale jeżeli się go znajdzie i tym podobne, to potem nie będzie problemu. A jak widać, to będzie poziom, który się nazywa dokładnie Tree Top, czyli w tłumaczeniu prostym szczyty drzew. I ja powiem szczerze tak naprawdę od siebie, ja szczerze się bardzo boję tego poziomu. Znaczy nie boję się go w sensie, że o, jest przerażający, że on tak naprawdę straszy i tak dalej. Nie o to chodzi tak naprawdę. Chodzi o to, że i tak wiem, dostałem. Chodzi o to po prostu, że słyszałem bardzo dużo słów mówiących o tym, że ten poziom jest jednym z najtrudniejszych, jeżeli chodzi o całego Spyro właśnie. I zobaczymy... Ała, to bolało. I zobaczymy, czy taka jest prawda. Mówię, ja się boję tak naprawdę przejść ten poziom, bo nie wiem, czego mogę oczekiwać. Więc jeżeli okaże się, że nie wiem, że będę bardzo długo, nie wiem, spędzał się przy poziomie, albo nie wiem, popadnę parę razy, bo będę szukał jakiegoś miejsca, żeby w ogóle znaleźć, nie wiem, relikty, znaczy relikty, a to nie crash. Że w sensie, że trzeba będzie znaleźć, nie wiem, jakieś poziomy albo coś, gemy, to nie miejcie mi to za złe. Po prostu staram się jak najlepiej oczywiście. Muszę zobaczyć, czy tutaj coś jeszcze jest. Tak, tutaj coś jest, tylko zgładzę tych jakichś dziwnych jaskiniowców, którzy nie wiem, co oni planują praktycznie tutaj robić. O, żyćko! Fajnie, podoba mi się to. I teraz na szybko rozpalimy to i będziemy mieli kolejne te, oczywiście kolejne gemy, które się przydadzą. Ha, teraz powiedziałem poprawnie już gemy. O! Czy to się rozwaliło? Ja słyszałem, że jakby coś się rozwaliło. Może mi się wydawało, albo coś. Nie wiem dokładnie, jestem tego pewny. O, tutaj jest smok, ale pozwólcie, że ja jeszcze zbiorę na spokojnie wszystkie rzeczy. A to jest ze względu na pewną taktykę, którą chcę tutaj zrobić. Takie jakby przygotowania, można powiedzieć w tym momencie, ale teraz jest tu, myślę, oczyszczone i ratujemy pierwszego smoka. Lyle!
Greetings, Spyro. For an amazing tour of the treetops, don't just stop at one supercharge.
I powiem tak, to jest bardzo, bardzo ważna rada przede wszystkim do tego poziomu. Dlatego pokażę wam, o co chodzi. Tylko pozwólcie, że się w tym momencie uciszę.
A, nie wyszło mi to. Właśnie, bo chciałem powiedzieć tak, że jest jeden taki tutaj fragment w poziomie, który jest mega trudny tak naprawdę do zrobienia, bo trzeba przelecieć praktycznie cały poziom, żeby w ogóle się tutaj gdzieś dostać. O! O, tutaj trzeba się dostać. I tu, i tam trzeba było też na górę dowiedzieć się. Skąd ja to wiem? Bo robiłem sobie przed odcinkiem próby, jak to właściwie trzeba zrobić, bo mówię, to jest trudny akurat ten motyw, jeżeli chodzi o tego Spyro. Trzeba naprawdę wiedzieć, jak polecieć. No, teraz znowu zrobiłem źle, więc <laughs> jeżeli się uda, to postaram się jak najszybciej oczywiście zrobić ten fragment, żeby nie było. Żeby mieć go po prostu z głowy. Czekajcie. O, teraz podskoczę tutaj, do góry. Teraz tu. I teraz tutaj. O właśnie o to mi chodziło. I pięknie. O, i świetnie, zgładzę ciebie. Właśnie dlatego chciałem ten. Znaczy, dlatego chciałem tutaj jak najszybciej się dostać, żeby mieć już po prostu ten fragment właśnie z głowy. On nie jest naprawdę łatwy przede wszystkim. Zresztą te poziomy już do tego wymagają. Drugi smok Z.
That was quite a ride, Spyro. You've learned a lot since you were a young glider. Yeah, well, you could have found an easier spot to get stuck.
Co, pewnie się nie spodziewałeś tak naprawdę, że w ogóle cię uratuję, prawda? Pewnie spodziewałeś się, że o, będziesz już tutaj na zawsze praktycznie i tak dalej. A tu nagle taka niespodzianka, że o, jednak przybyłeś. Jednak przybyłeś, mój ukochany Spyro, który praktycznie pokazuje, że teraz ten zahamuje. Nie chcę niepotrzebnie paść. Mimo że już spadłem tutaj tak naprawdę dwa razy. Ale cicho, cicho sa. Wcale tak nie było. Wcale nie padłem, bo ja tylko ćwiczyłem. Ja rozgrzewałem swoje skrzydła. Dobra, niech będzie. O! Dobra, ja na nich muszę uważać, bo nie widać, jak szybko wypuszczają te swoje coś. Nawet nie wiem, nie mogę określić, co to jest to coś. Więc może się tutaj na spokojnie uciszę. I wiem, że powinienem mówić chyba jakiś temat taktycznie na odcinek, ale tak naprawdę nie mam o czym mówić w tym momencie, ze względu na to, że po prostu to jest te przerażenie dotyczące tego, dotyczące oczywiście tego samego całego poziomu. O, zbiorę? A, nie, nie zdążyłem, kurde. Już trochę tutaj jest zgubienia się właśnie, niepotrzebnego. I wiecie co, ja chyba zrobiłem tutaj źle. Tylko nie wiem, czy ja mogę jakoś wrócić się tak naprawdę, bo chyba nie mogę na razie. Bo trzeba było się tutaj rozpędzić i rozwalić tak naprawdę ten. Rozwalić tą skrzynkę. Sorry za laga.
To było akurat nie ten, nieintencjonalne. Zresztą kiedy tak naprawdę lagi są intencjonalne, co nie? No właśnie. A, chwila. Dobra, rozwaliły się obydwa. Już myślałem, że tak naprawdę to się nie stanie. Czy ja gdzieś mogę teraz lecieć? A, tu mogę. To chyba znaczy, że mogę jednak wrócić. Tylko na spokojnie to zrobię. O, dobra. Tak, wróciłem się. A, widziałem, że byli ci jaskiniowcy, ale nie zdążyłem zareagować, niestety. <laughs> Nie wyszło mi to zbytnio dobrze. Ale tak to jest, jak się ma oczywiście serię Let's Playa. O, już kolejne życie. To już jest życie numer 21. Tak naprawdę byłoby 20 ileś, ale nie wyszło to za dobrze po prostu. Czy ja gdzieś mogę lecieć? Tu mogę. Chyba. Nawet nie wiem, co to za drzewo tak naprawdę. Tak jak mówię, słyszałem wiele plotek mówiących o tym, że to jest jeden z najtrudniejszych poziomów w grze. I chcę się przekonać oczywiście tym, czy na serio tak jest. Dobra. Ja zaraz tam się wrócę, tylko na spokojnie zgładzę tego. Musiałem coś sprawdzić ogólnie. Dzięki za ogólne sprawdzenie właśnie pod względem lagów. Ten się zgadza! Ała! Kolejny kopniak. Dobra, ty też spadaj. Bardzo cię proszę. No. Bo pamiętam, że chyba tu trzeba najpierw tego. Tu trzeba klucz właśnie wykorzystać, bo w późniejszych... Bo w innych okazjach najlepsze będzie użycie tego, przyspieszacza, żeby po prostu ich rozwalić. O, chwila. Trzeci smok, ale jeszcze tylko wezmę na spokojnie kolejne te. I lecimy teraz z trzecim smokiem. Izak! Cześć!
Spyro, if you jump at the end of a supercharged ramp, you can really go far. I'm all over it.
No co ty nie powiesz, Sherlocku Holmesie? Wow, aleś to odkryłeś! Normalnie ja jestem zaskoczony twoją niesamowitą wiedzą, która się zdarzyła w tym momencie. Dobra? O! O właśnie o to mi chodziło. Tu był właśnie jeden taki fragment, gdzie trzeba było polecieć na przyspieszaczu. I właśnie to zrobiłem. Dobra? A czy ja mogę tutaj polecieć teraz? A, już chyba wiem, jak to trzeba zrobić. Uuuu! Ej, ale przy okazji szczerze dobrze zrobiłem. <laughs> Akurat to ten chwyciłem. Bo dzięki temu akurat Spark zjadł tego. Spark zjadł muchę, która była akurat ten, potrzebna.
I dobra, gdzie ja mogę teraz lecieć? Ja muszę teraz dobrze pomyśleć, bo widziałem tam na górze, że jeszcze jest, ale nie wiem dokładnie jeszcze jak to mam wymyślić. Czekajcie, ile mi brakuje na razie tych? 95, dobra. 95 tych mi brakuje gemów. Gdzieś one tutaj są niedaleko. Tylko muszę dokładnie pomyśleć gdzie. A, no tak, już wiem, co mam zrobić. Przecież zapomniałem. Ja przecież muszę się tam wrócić, żeby rozpędzić się. Spyro! Spyro jest jakiś ten, ostatnio bardzo zabójczy, można powiedzieć, bo za każdym razem on chce tam polecieć. Dobra, tutaj się rozpędzę. Tak. Zwolnię! To jest jeden moment, który naprawdę potrzebny będzie. O, i tutaj o to chodziło teraz. O! I pach! No właśnie. To chciałem zrobić w tym momencie. Tylko teraz pytanie zasadnicze brzmi, jak mam się tutaj rozpędzić? Bo tu chyba na górze właśnie, gdzie jestem, będzie motyw tego, będzie motyw rozpędzenia się. Tylko muszę to pomyśleć dokładnie w dobry sposób. Bo na pewno stąd będę mógł się rozpędzić. Tylko w jaki sposób? Pomyślmy. Znaczy tak, chyba będę musiał to przeskoczyć. Ale w jaki to jest dokładnie sposób, to ja nie wiem. Jakoś tu muszę wlecieć, tylko... To jest pytanie za 100 punktów. Jak mam to zrobić? A nie chcę niepotrzebnie przedłużać oczywiście tego odcinka i tym podobne. Bo mówię, tu muszę zrobić to mniej więcej coś w tym stylu, żeby tam wlecieć na górę. Ale będę do tego potrzebował też dodatkowo tego, dodatkowego przyspieszacza, który muszę gdzieś tutaj znaleźć. Tak w ogóle, jeżeli słyszycie inne ustawienie, nie wiem, mikrofonu czy coś w tym stylu, to powód jest taki, że to była kolejna jest próba ustawienia mikrofonu odpowiedniego przede wszystkim. Znaczy w odpowiednim miejscu. Teraz zmieniłem lokalizację na trochę bardziej widoczną. Dlatego zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy ja tu mogę gdzieś wlecieć? Czy to jest po prostu tego? Czy to jest po prostu... <gasps> Już wiem! Może o to właśnie chodzi! Może tak mam się rozpędzić właśnie. Nie. Nie, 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 nie. To nie tak mam to zrobić. Jak mam to zrobić? Pytanie. Dobra, teraz się trochę pogubiłem, szczerze powiedziawszy. A wiem, że jak tu polecę, to zginę chyba, nie?
Tak, zginę. Nawet nie będę próbować na siłę. Nie będę próbować, bo to nie ma absolutnie sensu. Chociaż gdybym to zrobił tak, może... Chyba wiem już, jak mam to zrobić, tylko muszę znaleźć odpowiednie miejsce. Chwila, tak, zrobimy. Ja będę musiał znowu użyć tych przyspieszaczy. Tak, to będzie dobry pomysł. Tylko muszę to dobrze wymyśleć. Chyba wiem już, jak mam to zrobić praktycznie, moi drodzy. Wiem, że pewnie was dziś zanudzam. Pewnie nawet nazwę ten odcinek, nudzący odcinek Adiego o kombinowaniu, jak się dostać, ale tak to jest, kiedy myślisz właściwie myślisz, co musisz zrobić. Aj! Jednak musiałem paść w tym momencie. Cholera. A to mi zapisało, tak? Tak, to mi zapisało. Gdzie ja miałem polecieć? <laughs> Ja nawet nie wiedziałem, gdzie polecieć. A czekajcie, a gdybym to zrobił to tak? O. Nie, bo to nawet nie ma sensu, kurde. Bo nie jestem pewien. Nie, czekajcie, czekajcie, ja zrobię cięcie, bo nie mam naprawdę pojęcia, jak to zrobić. Dobra, wracam z powrotem i myślę, że już chyba wiem, jak mam to mniej więcej zrobić. I zobaczymy, czy mi to wyjdzie, bo jeżeli mi to dobrze wyjdzie, to okaże się, że pomysł miałem dobry, tylko trochę wykonanie musiało być inne. O! O! Dobra, poszło. Pięknie. O to chodziło właśnie. Po prostu, znaczy w dobrym miejscu stałem tak naprawdę, tylko musiałem się mocniej wybić tak naprawdę. Odbić się właśnie od tamtego miejsca, żeby polecieć właśnie na wysokości. I chyba teraz powinno być, myślę, ok, prawda? Czy będę już miał komplecik? Zwłaszcza, że tu jest ten. Tak jest, jest komplecik, szybko sprawdzimy, tak jest, wszystko ukończone na 100% i mogę spokojnie wracać do domu. Sorry, że akurat taki odcinek dzisiaj wyszedł, że jakiś taki marnotrawny, że jakiś długi, niepotrzebny, że cały czas tylko z tymi problemami i tak dalej, żeby się w ogóle tak naprawdę pokumać, co robić. No ale przy takich poziomach tak naprawdę to nie jest łatwe, żeby ogarnąć wszystko co i jak. Dlatego oczywiście pójdę zapisać, tylko... Halo, Spyro, zgubiłeś się? Nie, nie zgubił się, bo to tutaj jest oczywiście ten.
Najświętszy zapis, jaki powinien być w grach Spyro. Dlatego tutaj zapiszę. I wiem, że pewnie odcinek wyjdzie, tak jak już mówię, po raz kolejny słabo, ale może potrzebny będzie taki odcinek. Zwłaszcza że mówiłem, że to podobno jest ten jeden z najtrudniejszych poziomów Spyro, jaki był. Ja tradycyjnie tych typków zgładzę, żeby mi tu nie przeszkadzali, kiedy będę się jeszcze żegnał z wami. No, teraz jest cisza i teraz mogę się z wami żegnać. Tak więc co, ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE, na razie i cześć!